Było około 5 rano. Wstałem wcześnie, bo musiałem wracać do Krakowa, gdzie studiuję. Spędziłem weekend u rodziców w mojej rodzinnej wsi. Mama, jak zawsze, przygotowywała mi jedzenie na drogę, krzątając się po kuchni, a ja szybko spakowałem plecak i wyszedłem na przystanek. Jesienne powietrze było lodowate, a szron pokrywał wszystko wokół. Gdy dotarłem na przystanek, zamarłem. Na pokrytej szronem ławce leżał mały chłopiec. Wyglądał na 8 lat. Był bosy, a jego jedynym okryciem była stara, za duża kurtka, pewnie ojcowska. Spał głęboko, zupełnie nieświadomy chłodu. Nie mogłem zostawić go w takim stanie. Delikatnie go obudziłem. Z trudem otworzył oczy i spojrzał na mnie niepewnie. Co tutaj robisz? Zapytałem cicho. Śpię, nie widzisz? Odpowiedział zaspanym głosem. A gdzie są twoi rodzice? W domu. Mama powiedziała, żebym wyszedł na dwór, bo mają gości i nie chcą, żebym przeszkadzał. Zrozumiałem, że sytuacja jest poważna. Jak się dowiedziałem później, jego rodzice regularnie organizowali libacje. Dzieciom w tym chaosie brakowało miejsca i opieki. Chłopiec nazywał się Kuba. Zabrałem go do domu rodziców. Mama nakarmiła go i pomogła się umyć, a ja zadzwoniłem na policję. Tego dnia nie pojechałem na zajęcia. Kuba został zabrany do ośrodka opieki. Ku mojemu zaskoczeniu nie protestował. Cieszył się, że w końcu będzie spać w ciepłym łóżku, a nie na zimnej ulicy. Zastanawiało mnie, dlaczego nigdy wcześniej nie widziałem tego chłopca, choć mieszkałem tu całe życie. Mama wyjaśniła mi, że jego rodzina niedawno wprowadziła się do odziedziczonego domu. Rodzice Kuby szybko zyskali złą reputację w okolicy z powodu swoich hucznych imprez i pijackich awantur. Kuba był najmłodszy z czwórki dzieci. Starsze rodzeństwo dawno wyprowadziło się z domu i nie interesowało losem chłopca. Jedynie najstarsza siostra, Zuzanna, czasem się nim zajmowała, ale od jakiegoś czasu przestała przyjeżdżać. Kilka dni później odwiedziłem Kubę w ośrodku. Przywiozłem mu słodycze i zabawki. Tam dowiedziałem się, że opiekę nad nim ma przejąć Zuzanna. Wróciła z zagranicy i natychmiast zajęła się sprawą, gdy tylko dowiedziała się, co się stało. Cieszę się, że Kuba ma siostrę, która chce o niego zadbać. Ale zastanawiam się, co by się z nim stało, gdybym go wtedy nie znalazł. Czy zrobiłem wszystko, co mogłem, by pomóc? Jak wy byście postąpili na moim miejscu?